Chodzi o to, żebyśmy trochę powiedzieli, pokazali, jak się czujemy i żebyśmy wiedzieli, jak wszyscy nasi koledzy z zespołu się czują, tak? Czyli lider zespołu, w tym wypadku ja, w waszym wypadku Justyna, pokazuje, można coś powiedzieć, ale nie jest to konieczne, po prostu pokazuje sobą, jak się w tej chwili czuje. I wszyscy to powtarzają. A potem następna osoba i tym sposobem poznamy, jak każdy z nas czuje się w tej chwili, tak? Zdobyłam Kozią Górkę. Wszyscy? Wszyscy powtórzyli? Kuba, jeszcze raz, to było trudne. Chcesz iść po papierosy?
Ja mam powtórzyć to nie.
E, nie, wszyscy powtarzamy. Najpierw Ryszard pokazuje swoje, a my potem wszyscy to powtarzamy, dobrze?
A, dobra, dobra, no to może tak.
Mhm. Paweł? <laughs> Super. Magda?
Magda. O. Eureka!
Ale trzęsiemy się. Bez, bez trzęsienia się nie liczy. Super. Adriana?
O, a Bella.
Bella. Mhm. I Tereska?
Terenia teraz. O ty, ty, ty.
O ty, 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 ty.
O ty, ty, ty. Bella.
Super. Czyli teraz już wiemy, jak się wszyscy czujemy. Tak? Będziemy się na chwilę bawić z folią, dobra? Weźcie ją tak, żeby ona nie leżała na ziemi. Trochę nas brakuje. Zaraz, bo jest dwa, cztery, sześć osób. No dobra, to ja do Was po prostu też dołączę. I Justynę zagarniemy. Możemy się zapoznać z folią, delikatnie, żeby jej nie... Żeby jej... Co ona może, nie? Zobaczcie, jak ona dużo może.
Fale na morzu.
Fale na morzu. O, jest piłeczka?
Ile chcecie?
Jedną. I wiesz co, Justyna, potrzebujemy cię, bo jest trochę za duża ta folia.
Dobra.
Słuchajcie. Hop. I teraz ta piłka nie może spaść. Musimy tak jej pilnować, żeby nie spadła. Skucha! Jeszcze raz, no naprawdę ostrożnie, ma nie wypaść. Nie za mocno, znowu skucha. O!
I próbujcie nie podrzeć. Dobra. Zobaczcie, jest to trudne, bo jest lekka, ale spróbujmy teraz spokojnie zrobić tak, żeby ona latała w kółko. Co musimy zrobić, żeby ona kółko obleciała? No, co musimy zrobić? Gdzie ona jest? Ładnie po okręgu. Słuchajcie, zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Teraz idzie zgodnie z ruchem. Chodź, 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 chodź.
A tam na sali są, e, Justyna, tam na sali są e, takie piłeczki emocjonalne.
O, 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 o. O.
No to właśnie wczoraj je miałam, wiesz, tutaj.
Byłyby łatwiejsze, bo są ciężkie, ale to nic.
A.
Spróbujemy po kole, po kole, po kole. O, cofnął nam się czas. Spróbujemy drugi raz. Jeszcze raz. Spróbujemy. No dobra, odwrotnie z ruchem wskazówek nam leci. Dobrze, może być i tak. Leci, leci, leci prawie po kole. Po kole do mnie, do mnie. A, cofnęła się. Co zrobić, żeby odwrotnie z ruchem leciała? O, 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 o. Gdzie jest? O, leci, leci, leci po kółku, kółko. O, widzicie, jakie to jest trudne, ale już nam nie spada. O, a spróbujmy zrobić coś, żeby ona nam... Nie! Spróbujmy zrobić, żeby było kółko, dobra? Okej.